Dzisiaj powiem Ci, jak liczyć kalorie. Zapraszam. W tym filmiku nie będę mówił o tym, jak wyliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne, bo taki filmik znajdziesz już na moim profilu, wystarczy, że sobie tam wrócisz. W liczeniu kalorii warto skorzystać z aplikacji i tutaj mogę polecić aplikację Fitatu, ewentualnie MyFitnessPal. Oprócz aplikacji do liczenia kalorii potrzebna Ci będzie waga kuchenna, na której będziesz mogła ważyć produkty. Przy ważeniu produktów, które będziesz spożywać, pamiętaj, że musisz robić to przed obróbką termiczną. Przykładowo, kurczaka ważysz na surowo, zanim go usmażysz. Tak samo z gotowaniem makaronu. Zanim ugotujesz makaron, musisz zważyć ilość suchego makaronu, który będziesz jadła. Nie musisz ważyć wszystkiego, bo niektóre rzeczy są tak niskokaloryczne, że nie ma sensu ich ważyć, na przykład przyprawy. Ale zdawaj sobie sprawę z tego, że omijanie ważenia niektórych produktów może prowadzić do tego, że nieświadomie tych kalorii będziesz spożywać dużo więcej, niż ci się wydaje. Przykładowo, jeżeli jesz plasterek ogórka na kanapce, to nie musisz go ważyć, ale jeżeli takich ogórków już jesz 3 lub 4 dziennie, może mieć to znaczenie w kaloriach. Oczywiście nie posługuj się miarami typu łyżka, szklanka czy garść, no bo garść orzechów to może być zarówno 20, jak i 50 gramów, więc warto sobie takie rzeczy dosłownie zważyć, szczególnie gdy są to rzeczy te bardziej kaloryczne, które zawierają więcej tłuszczu, nawet jeżeli są to zdrowe produkty. Pamiętaj, że w tym wszystkim ważne jest to, żeby te pomiary były naprawdę dokładne i oczywiście nie musisz ważyć każdego ziarenka ryżu, ale jeżeli tutaj sobie odpuścisz, tam sobie czegoś nie doliczysz, tam sobie coś na oko policzysz, no to finalnie może się okazać, że zjesz 200-300 kalorii więcej lub mniej i te pomiary będą fikcją. Więc naprawdę przyłóż się do tego, żeby było to dokładnie zrobione, żebyś wiedział, wiedziała, ile jesz tych kalorii i wtedy możesz mówić o tym, że liczysz poprawnie kalorie i możesz kontrolować jakiś proces, przykładowo proces odchudzania.